Wakacje. Chcę znowu wakacje, jej, jej, jej. Siedzieć se na chacie, no i robić to force. Robić sobie coś, co? Ale nie wiem co. Wow, wow, wow. Chcę znowu wakacje, jej, jej, jej. Siedzieć se na chacie, no i robić to force. Robić sobie coś, co? Ale nie wiem co. Wow, wow, wow. Chcę znowu wakacje, jej, jej, jej. Siedzieć se na chacie, no i robić to force. Robić sobie coś, ale nie wiem co. Chcę robić już nic, nic, robić tylko plik, no i tak do końca życia żyć.
Wracają te wspomnienia, wychodzisz na łąkę, stres mówi do widzenia, bo bo to są wakacje, tylko chill, słońce i plaże piaszczaste. Teraz bija tu Chealox, Domka na wideo jak totalny koks. Koks. Wracają te wspomnienia, wychodzisz na łąkę, stres mówi do widzenia, bo bo to są wakacje, tylko chill, słońce i plaże piaszczaste.
Chcę znowu wakacje, jej, jej, jej. Siedzieć se na chacie, no i robić to force. Robić sobie coś, ale nie wiem co. Wow, wow, wow.